Hej wszystkim, jestem C D D Zeo i witam ponownie w moim Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Ostatnio w tym Let's Playu mniej więcej w Oranii pokonaliśmy tamtejszego lidera stadionu, czyli porucznika Surge'a i jego elektryczne Pokemony. I za walkę z nimi mamy odznakę numer trzy, odznakę pioruna. I dzisiaj w tym Let's Playu przejdziemy się na wschód od Azuri, bo tam, e, tak się składa, trzeba iść dalej, żeby, wiecie, móc przejść dalej, no, do kolejnych miejsc w tej grze, e, w regionie Kanto, więc niech Cruella użyje cięcia, jak mówię, kierujemy się na wschód od Azuri. I z góry wam powiem, dziś czeka nas całkiem dużo walkę z trenerami innymi i to jest, no, jeden z nich. Masz Pokemony ze sobą! Jesteś moja! Więc Alicia tak się rwie do walki z tym jesteś moja! Dorwę cię i zabiję i wyrwę ci flaki, włosy i w ogóle. Nawet nie wiem, co czemu ja tak, tak mówię. I Oddish na Wartortla, na mojego Tobiego, no to nie jest zbyt y, dobra rzecz, więc go zmienię. Tak, mamy teraz e, znów Tobiego w swoim teamie, teraz e, Brook nieco odpoczywa. Ale kogo teraz dam na tego Oddisha? Myślę o Cirrusie najbardziej. Wiecie, on ma tę konfuzję, ona jest dobra na Oddisze, czy inne Pokemony tego samego typu. No to była jedna z tych niepotrzebnie długich walk. Ta gościówka miała dwa Oddisze i dwa Bellsprouty, wszystko na levelu osiemnastym. Okej, też zawalczę. Błaha, świetnie, byłem znudzony! Eee. Ale tak, tamta Alice, jak mówię, miała dwa Bellsprouty, dwa Oddisze, wszystko na osiemnastym. Jej drugi Oddish mojego Cirrusa sparaliżował i potem spamował cały czas słodkim zapachem. A mój Cirrus nic nie robił, bo był, wiecie, sparaliżowany, nie chciał atakować, po prostu nie mógł. Więc musiałem czekać i czekać, a nie chciałem go leczyć, ponieważ, no, niedaleko stąd jeszcze było centrum Pokemon, więc nie chciałem jeszcze m, zużywać leku na paraliż. To była jedna z tych strasznie niepotrzebnie długich walk. A, strasznie bolesne doświadczenie, ale okej, mamy tutaj kolejnego z tych, no, gości, co wędrują po górach i sejsmiczny rzut, który mi zada tyle obrażeń, ym, tyle samo ile poziomów ma Machop, ma ich dwadzieścia, więc dwadzieścia obrażeń, no niby to zaboli, ale mogło być z tym znacznie gorzej. I na Onixa naturalnie Toby zostanie, gdyż, jak mówię, jest to strasznie dobry Pokemon na Onixy. Czy innych e, kamienno-ziemnych typów.
Tak trzymaj! E! O, chwila! Skończyły mi się Pokemony! No widzisz, ty masz dwa, mam już chyba siedem, no z czego jednego, no, w komputerze, bo takie są zasady najwidoczniej tego świata. I tak, na lewo od tego gościa, od Jeremiego, mamy T M czterdzieści As przestworzy, czy tam As powietrza, coś takiego. Otóż jest to mruk typu powietrznego, który nigdy nie pudłuje, z tego co pamiętam. Ma sześćdziesiąt mocy i chętnie bym go nauczył mojego... E, mojego Kargaroka. A czym ciekawostka co do tego ruchu i właśnie Spearowów i Fearowów. Otóż Spearow tego ruchu się może nauczyć na poziomie dwudziestym piątym, ale Fearow już tego się sam nie nauczy, więc jeżeli chce no, ten ruch mieć jeszcze jako Fearow, to musi mieć do tego T M. To jest tak, taka, jak mówię, ciekawostka co do tego ruchu. A nie chciałem czekać się z ewolucją mojego Kargaroka do poziomu dwudziestego piątego, bo on by, wiecie, już mi się przydał nieco przy, no, nad poprzednim liderze stadionu. Żeby, żeby, wiecie, już był potężniejszy, żeby był wyewoluowany, tego typu sprawy. I tak, pozbędę się, no, mam dziobanie, mam atak furii, łypanie, ryk. Co z tego się mogę... Chyba dziobania, nie sądzę, że potrzebuję mieć dwa ruchy typu powietrznego i wiecie, dziobanie jest naturalnie słabsze od asa przestworzy. I mu tak oto wsadziliśmy płytę do głowy i się uczy, no, tego ruchu Aerial Ace, As przestworzy. My możemy iść w takim razie dalej i walczyć się z kolejnymi tutaj e, trenerami. Chyba tam jeszcze na górze będzie kilku do spotkania. Tu coś jest w ogóle w tej, tutaj, w tym kierunku? A, widzę kolejny z tych robaczych nubów, ale najpierw udam się tutaj i zawalczę z tym oto młodzieńcem. O, a kto tu idzie z tymi dobrze wyglądającymi Pokemonami? Hmm, jeśli mówisz o mnie, to dzięki za komplement. Jak tam twoje Pokemony, Chris? Hmm, Growlithe. No, nieźle, nieźle, że Growlithe, ale mam Tobiego i no oczywiście Toby na Growlithe'a też będzie jak najbardziej dobrze tutaj się spisywał. I tym oto sposobem awansuje na kolejny poziom i Charmander! No popatrzcie, gość ma Charmandera, no czyli no, trzeciego ze starterów, wiecie, był Squirtle, był Bulbasaur, teraz właśnie jest Charmander, czyli właśnie ten Pokemon ognisty, no, którego, wiecie, by nasz rywal wziąłby, gdybyśmy my wzięli Bulbasaura na początku. Jak mówię, rywal na początku zawsze kontruje naszego Pokemona. Znaczy stara się kontrolować, wiecie, jest, wiecie, poprzez typ, wiecie, bierze typ, który jest silny na nasz typ, tego typu sprawy. Ale ten Charmander oczywiście tutaj nie za dużo zdziała, po prostu Toby go łatwo pokonuje. I my przejdziemy do kolejnej walki z następnym robaczym nubem, chociaż ten gość chyba właśnie będzie już nie takim nubem. Budzę się wcześnie każdego dnia, żeby tylko moje Pokemony, no, wyewoluowały z kokonów. Dajmy na to, że tak to mówi. Otóż ten gość, jak pamiętam, ma dwa Beedrille.
Owszem, to jest właśnie pierwszy z nich na poziomie dziewiętnastym. Jak mówiłem, osobiście nie jestem dużym fanem Beedrilli, gdyż one, no niby mają to być no, takie Pokemony ofensywne, że mają po prostu być całkiem mocne i szybkie i agresywne. Jednak Beedrill nie, nie do końca spełnia swoją funkcję, szczególnie na późniejszym etapie gry, po prostu będzie wtedy cierpiał z powodu niedoboru statystyk, punktów w tych statystykach. Więc jak mówiłem, Beedrilla fanem osobiście nie jestem, naprawdę wolę Butterfree. I teraz no, mniej więcej Cirrusa wystawię, użyję kon-, no, konfuzji, gdyż Beedrill jest w połowie Pokemonem trującym, no ale ta konfuzja w sumie mu tak dużo nie zabrała. Ale takie trzy ataki powinny raczej wystarczyć. Okej, to mnie trochę zabolało, ale mogło być znacznie gorzej. A i spudłował, całe szczęście. Więc pierwszy Beedrill będzie pokonany i drugi, no pewnie też pójdzie równie łatwo, bo będzie chyba też na ten sam poziom. Nie, niech tutaj Cirrus zostanie. Owszem, poziom dziewiętnasty, niech może dalej... Albo wiecie co, może niech użyje proszku usypiającego. Nie wiem, czemu na to wcześniej nie wpadłem, a myślę, że to nawet byłoby dobre zagranie wtedy. No ale tego użyję teraz, wiecie, lepiej późno niż później. Ten jeszcze śpi dalej i powinno jedno jeszcze pchnięcie nawet wystarczyć, żeby go pokonać. I to prawda, drugi Beedrill także pada. Jak mówię, no niby ten też dba o Pokemony, wiecie, żeby ewoluowały, ale i tak te Beedrille się, no nie do końca dobrze spisują w walce, bo to są Beedrille, a nie jakieś inne dobre Pokemony. I Cirrus uczy się trąby powietrznej, która, no w sumie jest tym samym co, co ten, co Roar, co wycie od Growlithe'a czy tam Vulpixa. Też może to wymienić Pokemona, no, przeciwnika podczas walki, ale ja tego mojego Cirrusa nie będę uczył, nie jestem fanem te, no, tego typu ruchów osobiście, więc niech się oduczy. Znaczy niech się nie, w ogóle nie uczy od, no, tego, od tego zacznijmy. Co? A cóż za totalna strata czasu! Wiem, te Pokemony są do bani, które masz! Wybacz mi! Mogłeś, wiecie, no, mogłeś lepiej wiedzieć niż to. O, i tu jeszcze wpadłem na dzikusa jakiegoś, jakiś dziki Sandshrew, którego nie chcę, bo mam swojego już Sandslasha, mojego Brooka, dzielnego, z którego jestem dumny, który fajnie się spisuje, fajnie walczy i ogólnie jest fajny. I tak w tym kamieniu, no, w tym kamieniu jest eter, którego, no, nawet chętnie by, no, tutaj bym zebrał. Może się cofnę jeszcze do centrum Pokemon na szybko i za chwilę wracam, więc małe cięcie.
Więc jedziemy dalej. E, cały czas do przodu staramy się, jak to było w tym sketchu kabaretu, sketchów męczących o Jacku Krzynówku. Jakże dobry sketch moim zdaniem. I kolejny z tych, no, robaczych nubów. Dalej, moje super robacze Pokemony! O, super Pokemony, więc co on ma za mocarzy czy co innego? Caterpie na dwudziestym? Na... Nie, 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 nie. Po prostu nie. Cięcie! Chociaż ty mnie gość trochę zaskoczył, ma nowego Pokemona, którego jeszcze dotychczas chyba nie widzieliśmy. Jest to Venonat, Pokemon typu robaczo trującego. Za chwileczkę tak go wyjmie, no i tak on wygląda, tak się prezentuje, taki insekcik. I Gadget sobie z nim poradzi, po prostu niech go cały czas ciska, albo może nie, bo to wcale tak dużo nie zrobiło. To w takim razie spróbujmy z tym, falą szokową. No, o niebo lepiej. Jeszcze raz, no pamiętajcie o tym, że ten atak nigdy nie pudłuje, więc oczywiście Venonat nie ma tutaj większych szans e, przeciw mojej Gadget i dlatego my tego Venonata pokonujemy. I także Gadget awansuje na kolejny poziom. Czy czegoś się uczy? Nie, nie widzę, żeby czegoś się nowego uczyła. Moje robaki! Wiem, są kiepskie! Dobra, idziemy dalej i już od razu kolejny gość. Jak mówię, dziś będzie dużo walk. Będę szedł przez kamienny tunel, żeby dotrzeć do Lawandii. Tak, do Lawandii, Lavender Town, no chyba legendarne Lavender Town już. Tak, to miasto będzie naszym kolejnym celem, no, w naszej podróży. I ten gość ma z kolei Rattata na dziewiętnastym, no. Kiepskich Pokemonów i słabych i nijakich ciąg dalszy. To i tak blisko level upu dla Cruelli, ale Drew pokonywany jest przez nią i przez trochę, no, Cirrusa. Nie mogę ci dorównać! No cóż, więc może użyję jednej z moich super potek, bo jednak Cruella w tej walce trochę oberwała z powodu tej Rattaty i, i jego Hiperkła. A więc mam tego piętnaście i nie zawaham się użyć jednej z nich na Cruella. Jak mówię, trochę ucierpi... no, Cruella ucierpiała, ma już żółty pasek zdrowia, ale no, trzymamy się tam dzielnie, dajmy radę. I tak chyba jeszcze tego nie powiedziałem, ale tutaj w trawie na tej drodze nie ma żadnych nowych Pokemonów do spotkania, więc nie będę oczywiście żadnego nowego omawiał czy coś podobnego teraz. E, póki co dam Cru-, no, Cruellę na pierwsze miejsce, bo ona, jak mówię, jest blisko kolejnego poziomu, awansu na kolejny poziom. E, chyba na dole tu jeszcze ktoś będzie, tak jest ten oto gość. Kolejny z tych podróżników. Ha, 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 dawaj! No pokaż swoje Oniksy i Geodudy, no dla Cruelli to będzie raj na ziemi. I mamy tutaj lek na poparzenia, nie wiem w sumie po co mi, tak szczerze, skoro chyba tak dużo jeszcze ognistych Pokemonów nie będziemy jeszcze na naszej drodze spotykać. O, tu widzę jest jakaś jagódka, o, jeżeli tylko mogę sk- Chcę, o, o, właśnie, chcę stać w miejscu i tak skręcić, tutaj wiecie, no, obrócić się w miejscu. Jagódka często, więc komuś to za chwileczkę dam, żeby czuł się pewniej w ogóle. Komu się to przyda naj-, najbardziej? Myślę, że może Allegretcie to dam. No ona może być taka w miarę narażona na, no, na status e, snu. I kolejny z tych wędrowców. Ha, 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 czyż nie jesteś małą twardzielką? Czemu tak się oni w ogóle śmieją wszyscy, no ci wędrowcy, hajkerzy? No ale wiecie, no ten się śmieje, kto się będzie śmiał ostatni. A ostatnia śmiać się będzie moja Cruella najwidoczniej. Chociaż nie wiem, czy Pokemony się umieją śmiać, wiecie, wiecie, że ha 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 ha, czy chłe chłe, czy hi hi hi, czy coś takiego, nie wiem, bo mi tam mówią te swoje, wiecie, imiona, tego typu sprawy, ale się śmieją? I na levelu dwudziestym czwartym Cruella uczy się kwasu, no, który oczywiście jest ruchem typu trującego. I czy ja ją tego nauczę? Mógłbym w sumie, chociaż nie wiem, czy to mi się aż tak przyda. Niech pomyślę, no mam, no mam wciąż niby ten wzrost, mam cięcie, e, proszek trujący i te ziarno pociski cały czas. Kurczę, w sumie nie wiem, czy ten kwas się przyda Cruelli, czy nie. Czy ją jednak powstrzymać od uczenia tego ruchu. Jak mówię, jest to ruch typu trującego, a także jak widzicie, on może u wroga obniżyć się defensywę, więc sądzę może, że jednak się pozbędę tego wzrostu. W sumie z tego tak często nie korzystałem. Tak myślę, że czemu nie. Oduczę się wzrostu, nauczę się kwasu i będziemy mogli się potem, no, albo z tego cieszyć, albo tego żałować. No to się to, no, tam potem jeszcze okaże.